Polish Fans TV.
Wspiera nas Piroshop.pl oraz marki Oktagon i Ofensywa. Polska scena kibicowska coraz ciekawsza. W czwartek odbyła się seria meczów 1/16 Pucharu Polski. Między innymi w Zielonej Górze Widzew w godzinie 13 mierzył się z tamtejszą Lechią, a Legia na 20:30 jechała do Legnicy na Miedź. Ale zanim o tym, co się stało, to warto wspomnieć o tym, że sportowo drużyna z Łodzi pokonuje dopiero po rzutach karnych trzecioligowca i melduje się w 1/8 Pucharu Polski. Po meczu fanatycy Widzewa mieli do przekazania kilka słów do swoich piłkarzy, co widać i słychać na nagraniu Jakuba Kłyszejko.
Panowie, pnijcie się w głowę, wy jesteście zawodowcami. Tu są kurwa stolarze, cukiernicy, kurwa. Panowie, wy to robicie na co dzień. Oni to kurwa pewnie w większości po pracy robią. Zastanówcie się kurwa, co wy robicie, w jakiej drużynie kurwa gracie. Widzimy się w niedzielę i każdy ma zapierdalać. Bierze go noga, boli palec, macie kurwa oddać zdrowie za ten kurwa klub i w niedzielę widzimy walkę. Na razie, trzymajcie się.
Już w najbliższą niedzielę Czerwona Armia Widzewa uda się do Warszawy na Legię. Jednak obie ekipy spotkały się troszkę wcześniej. Kolejny raz doszło do sytuacji, w której obie ekipy mijały się na trasie i tym razem doszło prawdopodobnie do bezpośredniego starcia. W sieci pojawia się mnóstwo amatorskich nagrań z tego zdarzenia. Wszystko działo się bezpośrednio na autostradzie.
Co tu się stało? Patrz.
Ekipa Legii dojechała do Legnicy sportowym składem. Na płocie wisi flaga Mocno Legia oraz Teddy Boys. Jeśli chcecie, aby powstał kolejny materiał, gdy tylko pojawią się nowe informacje na ten temat, to koniecznie zostawcie po sobie komentarz. Chcemy raportu oraz nie zapomnijcie o łapce w górze. Trzymajcie się, kibole, i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem POLISHFANSTV 5% rabatu.